Witam Was serdecznie, z tej strony Niko i dzisiaj zagramy sobie w FC25. Przed nami trochę niespodziewany odcinek, bo nie najlepsza reprezentacja Polski. Nie, że po prostu będziemy ciągle przegrywać reprezentacją Polski, tylko dzisiaj sobie zagramy Ultimate Team, więc to jest w ogóle inna bajka, więc zapraszam do subskrybowania kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby was żaden odcinek nie pominął, a my zabieramy się do pierwszego meczu. Tak wygląda nasz wyjściowy skład. Yamal, Aubameyang, Havertz, Çalhanoğlu, Bellingham, Gvardiol, Przemysław Frankowski, Pickford, Danilo, Lucas Hernandez, Mane. I ławka wygląda tak: Zieliński, Enzo, jakaś kobieta, ale <laughs> Engen, jeśli źle przeczytałem, to poprawcie mnie w komentarzach. Pau Torres, Giroud, Gonzalo Ramos, Kovacic, Alexander Arnold, Diogo Jota, Konate, Sabitzer, Robertson i Tomasz Frank, jeszcze jeśli się nie mylę. No i na razie nasz skład nie wygląda źle, jeśli tak mieliśmy jakby, jeśli tak to mamy powiedzieć, że po prostu mój skład jest słaby, no to tego nie możemy potwierdzić w 100%, bo też my mamy swoje właśnie legendy, na przykład jak Lamine Yamal w składzie właśnie, więc rozpoczynamy pierwszy mecz, więc jeszcze nie tylko musicie subskrybować kanał, ale też dacie, będzie mi bardzo miło, jak dacie też łapeczkę do góry, a nie właśnie łapeczki w dół, bo będziemy się starać więcej właśnie wyświetleń w tych odcinkach, żeby mieć więcej właśnie takich właśnie wyświetleń, nie tylko subskrypcji, więc Więc tu będzie troszkę dobrze. Na razie gramy bez głosu troszkę, ale później będę właśnie włączę głos. Oj. Straciliśmy już piłkę. Havertz, który umie na początku meczu tracić piłkę. Okej, Bellingham. Okej, dobrze, jeszcze. O, Aubameyang. <clears throat> Yamal. Okej, lecisz. Emil. O, Jamil. Ale to strzelił. Okej, <laughs> Havertz jest jeszcze cieszynka Lewandowskiego. Okej, to lecimy kolejną bramką. Bramka w ogóle w ósmej minucie, więc to się nie zdarza codziennie. Akurat jak gramy Squad Battles, no to może być właśnie, można to zrobić. Nie powiemy, że nie, ale jak chcecie, to możemy jeszcze zagrać w Rush. Możemy zagrać, jak to się nazywa w FC25, bo w FC24, no to się nazywało 20, znaczy w FC24 to się nazywało, jak to się nazywało? No jak to się właśnie nazywało? To się chyba nazywało, no Rivals się nazywało w FC24. No dziwne, że w ogóle Nikola jeszcze nie przyszedł do tego Galatasaray, bo w ogóle nie gra w tej AS Romie, więc trochę słabo, bo jak ma się właśnie przeprowadzić do Galatasaray, no to nie wiem, żeby Galatasaray zachęcić do tej wyjściowej jedenastki, nie wiem, w drugim meczu, no to musi Nikola grać, bo inaczej jak ten Szczęsny do nie wiadomo czy do też nowego roku, możliwe, że nie zagra. Akurat Szczęsny miał takie szczęście, że musiał tylko dwa miesiące siedzieć na ławce rezerwowych w Barcelonie, bo to była już końcówka sezonu 2024, więc akurat Szczęsny miał takie szczęście, ale Nikola, możliwe, że już ten transfer będzie potwierdzony, no nie, że teraz AS Romy, ale możliwe, że będzie właśnie tak jak Szczęsny, że po prostu nie zagra do 2026, a przed nami jeszcze multum czasu do 2026, więc jak właśnie będzie w tym roku ten transfer, ale ja bym chciał, żeby to było właśnie, jak ma się właśnie tak stać jak u Szczęsnego, no to ja bym chciał, żeby w końcówce sezonu tak się stało, bo ja nie chcę, żeby nasi Polacy, nie wiem, w klubach siedzieli na ławce, bo jak mają siedzieć tak na ławce, to ja bym odszedł po prostu z tego klubu i szukałbym dalej, bo <laughs> ja szukam właśnie takich klubów, które ja bym chciał szukać właśnie takich klubów, które są mną zainteresowane, a jak są rzeczywiście zainteresowane, no to zobaczmy, jak będzie właśnie w tym klubie, bo nie wiem, jestem na przykład w koszulkach, na przykład jakby tak się stało, no to na przykład jestem w koszulkach Galatasaray, gdyby tak było, no i na przykład by się zainteresował mną Manchester United, no to bym to przyjął, ale gdybym, nie wiem, nie czuł się pewien, no to bym i tak tam poszedł. Tylko zobaczmy, czy w ogóle, ja bym chciał zobaczyć, czy w ogóle zagram w wyjściowej jedenastce, bo na przykład, nie wiem, zrobiłem ten transfer na przykład w 2025. No i nie gram na przykład już nie gram od, nie wiem, od 2 miesięcy. No, mogę mieć jeszcze nadzieję, bo jakoś teraz Flick po 2 miesiącach Szczęsnemu dał, ale na przykład siedzę teraz 5 miesięcy. To nie ma już sensu w koszulkach w ogóle Manchester United grać, więc by było mega słabo jak dla mnie. No to jakie bym tu zmiany zrobił?
Nie wiem, czy Zielińskiego, nie wiem, czy tutaj Zielińskiego za Czerhanonglu by wpuścić. Albo nie wiem. No chyba Zielińskiego tylko wpuścimy. No to niech Zielu se zagra. Okej, no to nic już nie robimy, ale naprawdę bym szukał takich właśnie klubów, które naprawdę by mnie przyjęły do wyjściowej jedenastki, bo inaczej by to było troszkę źle, bym tak to powiedział. Ale o, teraz rzut wolny. Zobaczmy, czy my to wykorzystamy. Aubameyang, ale poprzeczka. Oj. Oj, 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 ej. Gdybym ja tak zrobił. W moim klubie. No nie, no to gdyby była taka właśnie, gdyby tak mi się właśnie stało, no to bym nic nie miał, ale gdyby tamtego zawodnika nie było, no to by był gol. Ale akurat, wiecie, no teraz dośrodkowałem, no i to mi samo po prostu dośrodkowuje, więc... Oj, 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 ale teraz Havertz to zrobił. Blisko. 0 na 6, strzały. Okej. Teraz do Jamala. Emil, kiwaj się z nim. Jak w tym 2024. Uuu! Oje! Jakie granie! Uuu! Odcinka ładna. Okej. Oj, przyjmij to. Przyjmij to. Spoko. Jamal. Okej. Okay. Kurde, chciałem to wycofać. Okej. Odbierz mu. Odbierz. Odbierz. Odbierz mu. Okej. Dobrze. Teraz. Aubameyang. Szybko lecisz. Jamil. Jamil. Nie! Jamal. O, jeszcze Havertz. Ajajaj. Jak my to... Co tutaj się stało? O, teraz Jamal. Wycofaj to. Jamil. Ojajaj, do środka ładnie, ale za głęboko. Aubameyang. Nie, to był Jamal w ogóle? A nie, to był Mane. Oj. Nie! Jamil. Musisz więcej tam biegać.
Okej, Zielu. Lecisz? Havertz. Havertz! Aj! Uuu! Ale to wsadził! Nie wiem, czy to zza pola karnego. Chcę zobaczyć powtórkę. Ile to było zza pola karnego? No ten strzał był na linii, tak bym to powiedział. No na linii był. Okej, Jamal zejdzie. Jamil zejdzie. Nawet wysunięty napastnik. Okej, nie wiem, czy Enzo Fernandeza właśnie dać na napastnika. A właśnie Havertza na... Havertza właśnie na skrzydło. Tak zrobimy właśnie. Chwila, chwila. Jak to się zmieniało? Chwilka. Jak to się robiło? Nie wiem, jak to się już robiło. Trudno. Ej, Aubameyang. Okej, jeszcze kilka minut przed nami do końca tego meczu. Okej, Havertz. Lecisz? Havertz! A nie, Aubameyang. Jak nie Aubameyang, no to mamy. Nie, to jasna sprawa. <laughs> Okej, odbierz mu, Zielu. Zielu, lecisz. Zielu, kiwaj się. O! Dobiegnij. Ale to ładnie zrobił Zielu. No i on to tutaj. Normalnie. Okej. Tylko to. Okej. Fernandes. Aubameyang, lecisz. Ile? 2 minuty.
Jeszcze. Dośrodkowuj. Nie! Czemu nie? To musiała być akurat żółta kartka. O nie. Okej. Okej. O, <laughs> ja myślałem, że to właśnie samobój będzie. No i Aubameyang dostaje piłkę po tym meczu. Więc fajny mecz, nie powiem, ale brakuje nam zaangażowania. Więc ja się z wami już serdecznie żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!